Do Biedronki, słuchajcie, jak coś kupuję, to ja już nieważne, w jakiej kolejce się ustawię, mordeczki. Zajebiście, że teraz wprowadzili te kasy samoobsługowe, ale nie wszędzie one są, co nie? No i słuchajcie, ja zazwyczaj jak wchodzę, to mam takiego kurwa pecha, że no słuchajcie, dzisiaj robię zakupy. Chciałem kupić sobie, słuchajcie, te trzy browarki, bo dzisiaj sobie strzaśniemy trzy browarki, a co tam? Chciałem sobie, no i słuchajcie, płacę, idę do Biedronki, co nie? No i są już kasy, w tej akurat mojej nie ma tych samoobsługowych. No to okej, dobra, patrzę, zajebiście, w kolejce dwie osoby, kurwa, dobra, no to ja szybko, słuchajcie, pakuję się w koleję, stawiam już na tego, no i nagle, słuchajcie, babeczka nie ma jak wydać poprzedniej pani, nie? Ja mówię, no dobra, no zdarza się, nie ma jak wydać, no i ona, że tam za chwilę wraca. No i słuchajcie, poszła, zamieniła jakąś tam kasę, co nie, no 3 minuty jej nie ma, myślę sobie, kurwa. W poprzedniej kolejce już babka obsłużyła dwie osoby, ale okej, dobra, widzę, że wraca, co nie? No i okej, oddaję resztę, zajebiście, nie? No i słuchajcie, nagle przychodzi jakaś starsza pani, co nie? No i generalnie mówi, proszę pani, bo ja tutaj wzięłam paragon i tu według paragonu mi się nie zgadza. Filet dorsz 7,99 źle policzono. Ja mówię, okej, ale no wie pani, spoko, może kurwa ustaw się w kolejce, ty piaro, nie wiem, wypierdalaj. Jesteś już tak stara, że i tak jedną nogą jesteś w grobie, jak poczekasz 20 minut kurwa dłużej, to nic ci się nie stanie. No ale okej, dobra, przepraszam, już wołam kierowniczkę, co nie? No okej, dobra. Zawołała kierowniczkę, no i obsłużyła tą babkę przed mną i stoją moje trzy browary jako pierwsze do kolejki i jest nagle kierowniczka, która gada z tą kasjerką, mordeczki, no i kierowniczka tam gadają we trójkę. No, że tu ten, proszę nabić 7, 7, jakiś tam kod wbija, co nie? Pik! O, faktycznie się nie zgadza. Przepraszamy panią najmocniej, wie pani, jakiś błąd w systemie musiał. I ona, dobrze, ja chciałbym, żeby teraz zostały zwrócone moje pieniądze. No i tam babka, słuchajcie, wpisuje jakieś kody. O, to nie działa. Dobra, no kurwa, ja już stoję 15 minut i patrzę, jak jebana baba kłóci się o filet z dorsza. No i wiecie, ja staję już kurwa 15 minut, gdzie byłem trzeci w kolejce. Dobra, mówię sobie, okej, kurwa, załatwiajcie to szybko. Stoję, sprawdzam Instagrama, kurwa, coś tam, teges. One dalej w to klikają. Pip, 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 coś tam, kurwa, nie chodzi. Ja mówię... Ja już, słuchajcie, się tak wkurzyłem. Zazwyczaj to normalnie bym sam nic nie robił. Mówię, proszę pani, śpieszy mi się trochę, mogłaby mi pani policzyć. Kierowniczka do mnie, proszę poczekać, co się panu śpieszy? Chwilka tutaj załatwimy i będzie ten. Mówię, ja pierdolę, ty, kierowniczka ma gdzieś okres, nie? Dobra, muszę sobie, dobra, czekam, kurwa, co mam robić, nie? Dobra, poczekałem z tymi trzema browarami, już tam z 10 osób w drugiej kasie poszło, chuj, nie? Ja stoję i myślę sobie, ja pierdolę, klasyka gatunku, nie? No i dobra, ona tam zwróciła terminalem, zrobiła jakby zwrot, co nie? Baba przyłożyła kartę i zwróciła jej kasę. Mówię, zajebiście w końcu. No i ona mi kasuje te trzy browary, dowodzik jest, ja mówię, Nie, kurwa, jestem unique, nie mam, kurwa, 13 lat. Dobra, pokazuję jej dowód, chuj z tym, pokazałem dowód. No okej, dobra, ja mówię płatność kartą. I no okej. Chwila, proszę poczekać, bo tutaj aktualizacja terminala. Ja mówię, jak to kurwa aktualizacja terminala? Przed chwilą był zwrot na kanał. I słuchajcie, ja siedzę już taki załamany w tej kasie, mówię, proszę pani, proszę szybko, co nie? No i ona coś tam klika, klika, woła kierowniczkę, bo jej terminal nie działa. Pyta mnie, czy ma pan gotówką? Ja mówię, że no akurat nie mam gotówką, przykro mi, nie? I słuchajcie, co się okazało? Dzisiaj o 21 była aktualizacja terminali w jakimś ich systemie, kurwa, informatycznym. I jeszcze 5 minut musiałem czekać, słuchajcie, zanim typiara mi to, kurwa, skasowała 3 browary. I jaki ja wkurwiony, słuchajcie, 35 minut stałem w kolejce po 3 piwa, który byłem trzeci w kolejce. Już wychodzę, słuchajcie, wychodzę z Biedry, otworzyłem browar, o browar już musiałem, kurwa, człowieku na strzała zrobić to i koniec. Kiton by nas zabrało, yo! Seba Wróbel, wariacie, lecę. Ja piję sobie browarka teraz, wiesz.
Sebastian Wróbel 15 zł. Siurasku, lecimy w melanż. Leszczyku, jak coś kontakt.
Dobra, Seba, kończę streamka dzisiaj 23:30, od razu będę dzwonił. No i kurwa pięknie. Seba, to mi się podoba, takie podejście to I like it. Dobra, słuchajcie, zmienimy sobie teraz kolorek. O kurwa, czacik, patrzcie na to, ty.